Nagle mm, drogę po prostu, w drogę mi weszła kobieta, która chciała sprzedać sukienkę mi swoją. Ona była bardzo wysoka, ta kobieta, ja byłam bardzo mała, ale jej to nie przeszkadzało. Ona jest jakoś osobą taką świetnie szaloną. Ja opisuję biedę miejską, która jest um, niewidzialna. Bardziej mnie interesuje właśnie dżokej na emeryturze, czy fryzjerka, czy jakaś taka dziewczyna, co prowadzi lombard. Osoby, które wypadły z siodła. Czasami nie możemy się potłuc trochę, ale, ale no, potem może być jeszcze fajniejszy koń. <laughs>
Badanie o wstydzie, czego się wstydzimy. I tam badanie nie jest zbyt pozytywne, bo wstydzimy się wielu rzeczy, a kobiety bardziej niż mężczyźni.
Na tym rynku pracy uważamy, że to my panujemy nad sytuacją i w ogóle zapomnieliśmy o tym, że to może sytuacja trochę też nad nami panuje.
Cześć, witajcie w podcaście zaTASKowani. O pracy we wszystkich jej aspektach, z różnych perspektyw, bez pocieszenia, bez tanich porad, za to z próbą odpowiedzi, co z nami robi i jak znaleźć w niej sens. Agnieszka Wiltfajn-Przerwa, zapraszam na podcast zaTASKowani. Jak człowiek z ciężkim portfelem chodzi, to mu lżej, mówi Wera, bohaterka książki Ten się śmieje, kto ma zęby. E, a jej portfel jest lekki. Właśnie straciła zakład fryzjerski, mąż zmarł i tak właśnie wchodzi w drugą połowę życia. Dziś rozmawiamy z autorką książki Ten się śmieje, kto ma zęby, Zytą Rudzką. Cześć.
Cześć.
I socjolożkami Kasią Krzywicką-Zdunek i Dorotą Peryt-Jatkowicz.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Mi przyszło do głowy teraz badanie, które ostatnio zrobiłyśmy, badanie o wstydzie, czego się wstydzimy. I tam badanie nie jest zbyt pozytywne, bo wstydzimy się wielu rzeczy, a kobiety bardziej niż mężczyźni. Ale jest jedna bardzo pozytywna rzecz, a mianowicie taka, że im jesteśmy starsze, tym tego wstydu, tym tego wstydu w nas jest mniej.
Bardziej bezwstydne. Im jesteśmy starsze, tym bezwstydne.
Mniej się wstydzi, mniej, mniej się, tym się stajemy bardziej bezwstydne. Mniej się wstydzimy, nie wiem, sytuacji intymnych, wystąpień publicznych, swojego wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ta kwestia elastyczności. Być może to jest właśnie to, że my przestajemy po prostu zwracać uwagę na wszystko i na wszystkich, którzy nas oceniają w określonej sytuacji.
To, co powiedziałaś, teraz mi tak wzięło w tej głowie, tam pukło mi, że to jest trochę tak, że rzeczywiście my na tym rynku pracy uważamy, że to my panujemy nad sytuacją i w ogóle zapomnieliśmy o tym, że to może sytuacja trochę też nad nami panuje.
I nie brać osobiście wielu
I nie brać tego
Tak.
decyzji
No nie mam na to
osobiście, a my za
innych
wpływu. No.
każdy, a my za każdym razem dopatrujemy się w sobie powodów, bo mogłem pójść na coaching, bo mogłem nauczyć się chińskiego, bo mogłem na tamtym zebraniu powiedzieć coś innego, bo mogłem...
ludzi.
I to jest, myślę, że to Sklep się likwiduje i koniec, tak? Zakład fryzjerski się likwiduje i koniec. I nie zawsze w tym jesteśmy my. No to jest po prostu koniec.
Mąż umiera i koniec.
To, to jest o czymś, co jest rzeczą zewnętrzną, a my przez te wszystkie lata uczyliśmy się, że wszystko zależy od ciebie. Wystarczy sobie dobrze zafirmować i będziesz miała. A to nieprawda. Życie się składa z bardzo wielu elementów i jednym z elementów jest nasza wola i nasza chęć do działania, ale jest jeszcze mnóstwo elementów, na które nie mamy kompletnie wpływu. I to wrócę taką pętlą, ten kapitalizm to jest właśnie coś, na co nie mamy wpływu. Myśmy się nie zorientowali, bo nam tą sprawczość, którą myśmy mieli na początku, budowaliśmy ten kapitalizm, wszystko od nowa. Nam się wydawało, że my odkrywamy świat, a to nieprawda. Przyszły korpy, wykupiły te nasze biznesy, te nasze małe firemki, te nasze wydawnictwa. Okazało się nagle, że wszedł duży pieniądz, pozamiatał i ta sprawczość gdzieś została stracona, a my cały czas uważamy, że to gdzieś w nas było coś nie tak, że, że tak się zadziało.
Czyli ta druga połowa to jest najczęściej takie ostre cięcie, tak? To jest raczej jeden moment, yy, a nie proces.
Proces właśnie, proces.
To jest proces.
No różnie, wydaje mi się, że różnie.
Bo może być,
Czasami,
Cięcie też może być, tak.
może być cięcie też.
czasami życie w takim toporem, siekierą pojedzie, że, że jak gdyby nie rozpoznajemy się, że musimy, działamy całkiem w nowej rzeczywistości, nowy świat musimy budować. A czasami jest to proces. Proces też jest niebezpieczny, bo czasami nie widzimy, że, że już jest, ludzie się zmienili na przykład, z którymi jesteśmy bardzo blisko i pewnych rzeczy nie, nie wychwytujemy.
To coś się zmienia albo się nie zmienia. <laughs>
Więc to jest też może być przebiegłe, takie bez bólu, takie zmiany pozornie bez bólu, prawda?
Pozornie bez bólu.
Poz-, pozornie, <laughs> pozornie bez bólu, piękne.
Dziękuję ci, że to powiedziałaś, bo, bo też mam wrażenie, że wiele osób, które pozornie bez bólu dokonują zmian w swoim życiu, płacą za te zmiany bardzo wysoką cenę, a potem
I potem słyszą, że mieli szczęście, tak?
na przykład, że im się udało.
Albo że im się udało.
I to też jest coś, co jest mocno krzywdzące. To jest bardzo skomplikowane, widzisz, kochana, jak tak zaczęłyśmy gadać.
Ale żeby tak nie, nie wybrzmiało tak, tak wiesz, mrocznie.
I bardzo dobrze.
Badamy kobiety, co jakiś czas wracamy do nich, sprawdzamy różne okoliczności, jak one patrzą na rzeczywistość. I to, co jest fajne, to to, że większość kobiet uważa, że zawsze można zacząć od nowa. Zawsze jest dobry moment, żeby zacząć od nowa swoje życie.
No wyszłam z domu, jak
Im starszy, im, im
Tak,
mówi Wera.
Z
jesteśmy tak, im jesteśmy
dokładnie tak.
nożyczkami.
tak, im jesteśmy starsze, tym bardziej, więc to jest super.
Tak. Ja muszę powiedzieć, że ja jestem fetyszystką pierwszych zdań w powieści i <laughs> zawsze mogę napisać trzysta stron, a jak nie mam pierwszego zdania, to jakbym w ogóle nic nie napisała.
Koniec.
I przywiązałam się do tego pierwszego zdania właśnie trudno o dobre buty dla nieboszczyka. Natomiast to ostatnie zdanie było zawsze, które napisałam, właśnie wyszłam z domu, byłam niezadowolona bardzo i że to jest takie zwykłe i że to takie po prostu, że myślałam, że tak przywalę asem serwisowym na koniec, a nic. A na spotkaniach autorskich właśnie dużo kobiet mówi, to jest wspaniałe zdanie, bo to jest takie otwarcie i y, że, się, że trzeba wyjść z tego domu. Oczywiście nie, nie namawiam tam, żeby, bo czasami też mamy takie osobowość, temperament, że dobrze nam w domu, więc nie musimy wcale tak wszystkie wychodzić. Ale znowu wracamy, tak, ale znowu wracamy do tego, żeby się zobaczyć, prawda, żeby się nie
Możemy okno, możemy okno otworzyć. <laughs>
Dokładnie, dokładnie.
forsować. Nie forsować same swoich granic. Nie, nie musimy żyć tak, jak nam radzą różni, różne specjalistki i, i pisarki również. W jaki sposób, tylko nie każdy musi żyć jak Wera i nie każda musi być jakoś taką osobą, która daje sobie radę. Czasami sobie nie dajemy rady w życiu i też to trzeba w jakiś sposób zaakceptować i pomyśleć, że um, jakoś czy, czy szukać pomocy, czy to jest jakiś czas, który, który jest taką regeneracją też, bo czasami taka mała kapitulacja, że wracając do tego języka wojennego, też może być wymuszona jakoś taką nawet organicznymi, takimi biologicznymi, tymi, że czasami musimy trochę przegrać w życiu.
I dajmy sobie na to pozwolenie, bo to też jest coś takiego, że w
Właśnie o tym mówię.
Przecież to nie, nie tak.
naszej obecnej narracji nie dajemy sobie na to pozwolenia.
Zresztą Wera jest fantastyczna. Ja się nie dziwię, że wszystkie kobiety się z nią utożsamiają, czy nie wszystkie, ale te, które wiedzą, o co chodzi, e, dlatego że ja mam wrażenie, że ona, ona mówi to, co my wszystkie myślimy gdzieś, ale właśnie się wstydzimy, hamujemy, boimy, nie będę gadała.
Boimy.
Tam, tam. Ja w ogóle uwielbiam, e, uwielbiam w tej bohaterce to, jaka ona jest, e, jak ona nie lubi ludzi e, w większości i tego się nie wstydzi, nie ma z tym problemu. E, no bo z reguły y, ludzi, którzy, których lubimy, którzy nam pasują, jest garstka, prawda, w życiu. I to też warto, to nam mówi, to jest dobrą taką informacją zwrotną na temat na, nas samych, prawda?
Tak.
Właśnie Zyta, ty, ty mówisz, tak, że, że twoje boha-, że Wera, że zresztą sama powiedziałaś, że gdzieś e, przygotowywałaś się do tej powieści, e, zwiedzając w cudzysłowie różne e, zakłady m, czeladnicze. E, Co ty jeszcze zobaczyłaś, wiesz, wśród tych, co, co ten taki research ci pokazał o, o kobietach?
Znaczy to ja robiłam badania terenowe nieświadomie po prostu, bo poszłam tak jak zwykle, czasami chodzę na bazar Wolumen w Warszawie, koło Huty Warszawa właśnie. I y, po raz pierwszy y, no była, tam właściwie nie widziałam tego bazaru, bo często tam byłam. I nagle y, drogę po prostu, y, w drogę mi weszła kobieta, która chciała y, sprzedać sukienkę mi swoją. Ona była bardzo wysoka, ta kobieta, ja byłam bardzo mała, ale jej to nie przeszkadzało. Po prostu chciała mi wcisnąć ten swój ciuch. I ja nagle, to była dla mnie taka sytuacja, że ja ten, nagle ten radar pisarski mi się wysunął, bo zobaczyłam, że W, to, w twarzy było jej coś innego, taka, nie wiedziałam, kto to jest właściwie. Czy ona handluje, czy nie handluje, czy ona jest jakoś osobą taką mm, świetnie szaloną, że ona po prostu musi to sprzedać, bo musi coś iść zaraz, musi coś sobie nowego kupić. Zresztą żałuję, że nie kupiłam tej kiecki, ale przyszłam do domu i nagle zaczęłam myśleć, kto tam jest, kogo tam spotykam. I zobaczyłam to, co widziałam takim okiem, że lubię czasami kupić, lubię de- dekoracje różne do domu, lubię sobie tam popatrzeć, a nagle zobaczyłam, że przecież ludzie, tam jest pełno ludzi na bazarach, szczególnie w jak jest ciepło, to ten bazar tak się wylewa poza ogrodzenia i na tych różnych takich gazetach, ceratkach, to co sobie pokupili przez całe życie, to tak wystawiają, że może ktoś kupi jakiś tam kulawy wazonik, jakaś tam e, z, z ciupaga złamana z Zakopanego tam z roku tam sześćdziesiątego ósmego.
Mhm. Tak.
Takie po prostu, e, takie śmiecie po prostu.
Mhm.
Takie cudowne, takie sentymentalne śmiecie, ale z pełną wiarą, że ktoś to kupi. I że naraz zobaczyłam, że po prostu biedę, tam biedę miejską. Ja opisuję biedę miejską, która jest um, niewidzialna. Ja, um, moja bohaterka, to też wzięłam z życia, um, mimo że raczej w sumie nie, znaczy w ogóle nie piszę o, o swoim życiu, jak gdyby to mnie nie interesuje, bo też by było smutne, gdyby pisarze tylko pisali o swojej bańce. Bardziej mnie interesuje właśnie dżokej na emeryturze, czy fryzjerka, czy jakaś taka dziewczyna, co prowadzi lombard. No i, ale to wzięłam akurat ze swojego życia, że, że przy sklepie podeszła do mnie taka starsza osoba i mówi, że zapomniała telefonu i czy mogłabym jej pożyczyć. Więc oczywiście pożyczyłam, bojąc się, że może zadzwonię gdzieś tam, że do Ameryki, jak to kiedyś mówili, i będę płaciła jakiś rachunek.
Mhm.
No i dla mnie to jakoś przeszłam do... Ale zobaczyłam, że ona do mnie pomyliła się i znowu za jakiś czas podeszła, że zapomniała. I zaczęłam już to tak patrzeć, po prostu nie miała telefonu, była tak biedna.
Mhm.
Natomiast jak ja to napisałam, miałam takie zarzuty, teraz każdy ma telefon, nawet bezdomny. Czyli ta bieda jest często niewidzialna albo utożsamiona z jakimś takim stereotypowym wyglądem biednej osoby, prawda?
Tak.
Tymczasem szczególnie taka niedogodność, właśnie taki brak pieniędzy, brak domu, do, często jest za taką fasadą, że ci ludzie też, się, którzy są, nie mają pieniędzy, są bezrobotni, często właśnie starają się bardzo dobrze wyglądać, prawda, żeby jakoś sami przed sobą się tak mobilizować.
Mhm.
Więc to były te moje takie badania terenowe, że ten, ten świat tej biedy miejskiej, tych silnych, drapieżnych kobiet, które mają kły i pazury i, i są wspaniałe, uważam. To jest po prostu, jest ich naprawdę bardzo dużo i też pamiętam z pokolenia mojej babci i, i matki, że takie kobiety, takie wery zawsze były.
Hmm.
Jak ktoś mi mówi, że to nie ma takich wer, no to po prostu porusza się w jakimś salonie, w jakimś eleganckim po prostu świecie.
W twojej bańce.
W swojej, tak. I więc, a literatura to przecież nie jest tylko takie rozmówki salonowe, prawda? Więc chciałam, interesowało mnie właśnie pokazanie takiej kobiety, która ma siłę, bo zaczęłam się zastanawiać, skąd te kobiety mają siłę, bo siłę często daje, dają pieniądze, dają dobra właśnie praca, jakieś takie, że czujemy się mocne, bo jak gdyby jesteśmy doceniane zawodowo. Dają siłę na pewno no, różne relacje z ludźmi. Moja bohaterka po prostu nikogo nie ma, jest takie się ułożyło życie, ona jest sama. Przeżyła dwie dosyć takie istotne, doświadcza takiej żałoby. Więc tak zastanawiałam się, skąd ta siła, więc że ta siła jest z niej, w jakiś sposób musi się odradzać, ta, ta, taka elan vital wprost taka. Więc interesowało mnie właśnie pokazanie tych kobiet, które z takiego oglądu mojego również mogą być dla mnie na przykład, że im się coś nie udało w życiu. A ja nie wiem, czy życie Wery, które jest naprawdę bardzo rozrywkowe życie i takie mi się wydaje, tak chciałam to zapisać w takiej tonacji też i miłosnej, i erotycznej, i takiej poplątanej, i przygodowej.
Mhm.
Nie wiem, czy nie jest barwnym życiem niż właśnie takiej osoby, która ma tą stabilizację pozy-, po, tak, i, i finansową, właśnie taką zawodową i nie wypadła z rynku pracy.
Pozorną.
Wydaje mi się, że ja tam piszę o dżokeju, więc ona, takie osoby, które wypadły z siodła, czasami nie możemy się potłuc trochę, ale, ale no potem może być jeszcze fajniejszy koń. <laughs> Także, że tak powiem, żeby, żeby nie, jednak nie patrzeć tak katastroficznie na te, na te niewątpliwie trudne sytuacje raniące, które nam się przydarzają.
Tak, to jest też, ja mam takie skojarzenie, jak rozmawiam z, z koleżankami, które gdzieś właśnie są w tym etapie, że to jest takie właśnie dwadzieścia lat siedzenia za tym monitorem, gdzie nie, nie czuło się powietrza, nie czuło się, no już powiem poetycko, tej, tej bryzy na twarzy, tak, no bo człowiek tam siedział cały dzień, a potem jeszcze zdalnie albo wieczorem kończył pracę, te K P I tam realizował. Kiedy to wejście w drugi etap jest takie rzeczywiście ostre, takie sharp i, i one nagle wchodzą w ten etap, no oczywiście jest to szok, jest to bolesne, ale to jest taka przygoda, to jest takie wreszcie mam in-, więcej zmysłów niż tylko ten korporacyjny. Mam, słyszę ptaszki, jakieś, patrzę na drzewa, to jest jakieś niesamowicie uruchamia. To jest high dopiero.
Też pandemia to nam Paradoksalnie dała, bo kiedy zaczęliśmy pracować w domach, czy gdzieś tam niektórzy wrócili do domów rodzinnych i mogli na, w tym świeżym powietrzu rodzinnym, na, na, na tych swoich wioseczkach czy, czy małych miasteczkach popracować, to gdzieś też to, to taki, wiesz, powrót do takiego przeżywania życia nastąpił.
Ja, wiecie co, teraz tak myślę, taką mam refleksję, że bardzo bym nie chciała, żebyśmy w tym naszym życiu, bo jak ja tak głębiej spojrzałam w te nasze badania i w ogóle, tam jest strasznie dużo lęku.
Refleksja.
I ja bym bardzo nie chciała, żeby ta nasza siła życiowa była oparta na lęku, że my dopiero w momencie, kiedy się przestraszymy, to czujemy tą bryzę na twarzy i w ogóle cokolwiek w naszym życiu się dzieje.
To działamy.
Bo to, co teraz mówisz, to jest bardzo kompensacyjne, bo to jest wywalili mnie z pracy, ale słucham ptaszków. No jakby umówmy się, jakby to nie było moje świadome działanie, że teraz porzucam pracę i chcę posłuchać ptaszków, tylko to jest raczej taka kompensa- kompensacja. Ja, ja myślę, że fajnie by było, gdybyśmy my zaczęli pracować nad naszym zbiorowym lękiem, który gdzieś bardzo dużo nam zabiera. I to jest coś takiego, że my jesteśmy lękowym społeczeństwem. Tego lęku jest u nas bardzo dużo. Przed niepewnością, przed czymś nowym, przed czymś, co zamienia się w przygodę. A my trwamy w pewnych konstruktach tylko dlatego, że każde wy-, wysunięcie nogi nas przeraża.
Boimy się.
I tak się zastanawiam, czy nie fajnie by było w ogóle porozmawiać o tym takim zbiorowym lęku. Ja nie mówię o indywidualnym, tylko takim zbiorowym, bo mam wrażenie, że my zaczynamy mieć taką postać lęku, która nas łączy jako społeczeństwo i osoby w pracy, szczególnie które odniosły jakieś sukcesy. Ten lęk zaczyna być dominujący od pewnego wieku i wiele zachowań jest tym lękiem podszytych i też przekraczanie własnych granic, żeby utrzymać się w tej pracy, też jest przesuwane coraz bardziej. Ja widzę u osób, które były uczciwymi, fajnymi ludźmi, że oni przesuwają tą granicę. To jest takie i troszeczkę jeszcze, i troszeczkę jeszcze, i tro-. Ale za tym jest lęk. Tam nie ma złego człowieka, tam jest lęk. To nie znaczy, że jak się robi coś z powodu lęku, to się nie robi takiej realnej krzywdy, bo się robi tak samo realną krzywdę, ale ten lęk, my teraz robiłyśmy badanie o lęku, jest dramatyczny u nas. To znaczy my się naprawdę boimy jako społeczeństwo i, i może to jest jakiś taki klucz o tym, że twoja bohaterka to się już nie miała czego bać. Już, już coś się miało rąbnąć, to się rąbnęło. Już właściwie, wiesz, no to jest...
No ale to, to jest ta sytuacja tych
Ale
Tak, tak,
pań z
ym,
tak, tak.
korporacji wyrzuconych,
Tak.
tak, ale wydaje mi się, że y, trudno jest y, czasami wygasić lęk, czy go
tak? Mhm.
W ogóle to jest potworne, tak.
zlikwidować. Bardzo zły jest autodestrukcyjny lęk przed lękiem, więc żeby może tak nie zakładać, że dojdzie do takiej sytuacji, kiedy my przestaniemy się właśnie lękać, bać, tylko żeby działać mimo lęku, bo no oczywiście sytuacja mojej bohaterki jest taka, że ona nie ma już czasu i siły, żeby się bać. I to przeżywanie jej żałoby po mężu też jest naznaczone tym, że ona boi się, że właśnie będzie bezdomna, ale no, podejmuje różne tam działania, żeby, żeby tak się nie stało. Więc y, ważne dla mnie jest właśnie, żeby nie demonizować tego lęku, że jednak lęk jest jakoś w naturze człowieka tam i mroczność, i, i to, że nie mamy wpływu na wiele rzeczy i jak dorastamy, to y, też widzimy, że y, no już jednak ta strefy wpływów się jakoś tak przesuwają może. Więc y, te ptaszki w parku jest dobrze czasami zobaczyć i posłuchać nawet kompensacyjnie, prawda?
Znaczy tak, tak, tak.
I też dobrze, wydaje mi się, no tak też zobaczyć, co się ma. Bo czasami tylko patrzymy, czego nie mamy.
Dokładnie tak i ten lęk po prostu w pewnym momencie prze, przechodzi jakieś ludzkie pojęcie, że boimy się za bardzo, że ten lęk jest wyolbrzymiony, że boimy się lęku, że, że to jest taka samo napędzająca się machina. Lęk będzie w nas, był i, i jakby jest częścią naszego, naszej egzystencji.
On nam też pomaga.
Ale nie dajmy mu wszystkich narzędzi do tego, żebyśmy przekraczali swoje granice, przestawali się widzieć, bo ten lęk będziemy czuli w różnych sytuacjach życiowych, bez względu na to, czy jesteśmy na samym szczycie, czy na samym dnie. Ten lęk i tak będzie, i tak będzie. Nic z nim nie zrobimy.
Ta sytuacja, ta druga połowa życia, bo my się dziś skupiamy gdzieś tam też naturalnie na, na kobietach, ale ona dotyczy też mężczyzn. Ostatnio usłyszałam od kolegi, który właśnie tak w okolicach pięćdziesiątki mówi, że on docenia, że on wciąż ma pracę, on się cieszy, to jest dla niego przywilej. Więc tu też wybrzmiewa taka świadomość no, schyłku i tego, że mm, i to też chciałabym gdzieś złapać, tak, bo mm, czy to jest też taki etap, czy się zgodzicie ze mną, albo lepiej jeszcze nie, <laughs> że w tej drugim, w drugiej połowie to my już tylko chcemy się trochę utrzymać, ale już nie liczymy na te właśnie szczyty, bo te szczyty to, to już były i, no i też się okazuje, jak nam się udało wdrapać, to też tak so-so, a jak się nie udało, z reguły nam się nie udaje, to w ogóle nie ma o czym mówić. Że, że ta druga połowa to już jest takie trochę mm, zejście do minimum.
To, to nie jest zejście do minimum, tylko to, to jest jakby <laughs> Szara rzeczywistość, tak? Bo jeżeli mam czterdzieści lat i pracuję w firmie, która mnie zatrudnia, czy pięćdziesiąt, i myślę sobie, że miałbym szukać pracy tak sam z siebie albo sama z siebie, to, to, to będzie trudne, tak? To nie jest kwestia tego, że ja jestem po prostu na minimalnym poziomie i godzę się na wszystko. Nie chcę też mówić, że to wynika z lęku, ale w pewnym momencie jesteśmy na takim etapie, że no, mamy tą pracę w miarę ustabilizowaną i dzięki temu możemy się poświęcać, nie wiem, rodzinie, swoim pasjom. Nie musimy cały czas myśleć, o Jezus, muszę się tam wykazać w tej robocie, to teraz jeszcze zmienię, żeby pokazać, że mimo tego, że mam czterdzieści lat, to jeszcze mogę. No nie. To wtedy to no, ta praca nie jest wszystkim.
Ja muszę powiedzieć, że różnie może być. I to jest chyba ten happy end, jedyny możliwy. <laughs> To znaczy ja na przykład mam sześćdziesiąt lat i dopiero pisałam całe życie, ale dopiero dziesięć lat temu jakoś tak, nie wiem, tak dużo rzeczy mi się też pokończyło w życiu i um, usiadłam mimo że z, też z tego wkurzenia i z jakiejś takiej, trudno mi rozpoznać teraz, tak nazwać te uczucia, które miałam w sobie, ale zaczęłam też inaczej pisać, bardziej radykalnie, bardziej y, z takim ogniem.
Pykło. <laughs>
I, i ta moja powieść krótka, Wymiana ognia, którą też była o, o kobietach, które po prostu z dużo im się kończy w życiu i jakoś może chcą zacząć od nowa, ale trochę nie wiedzą jak.
Tak.
Więc ten język taki zradykalizowałam. To był język właśnie taki bardzo odważny i też taki, taka niedezercja, że one nadal, nadal chciały kochać, nadal.
Pozbyłaś się wstydu, wiesz? <laughs>
I ten język na początku, ta powieść, która ten jednak wielk, dosyć dużo czytelników, dosyć duża popularność tej powieści przyszła po pięćdziesiątce dla mnie, więc, ale ja nigdy o sobie nie myślałam, że mam pięćdziesiąt lat i już nic nie napiszę. Wprost przeciwnie, każda powieść dla mnie, napisałam potem i krótką Wymiana ognia i ten się śmieje, kto ma zęby, i, i tkanki miękkie, kryzys u facetów też, tak, też taki egzystencjalny, bardzo tak raniący taki, bo przecież nie, nie chciałam jakiejś e, szydery pisać takiej o mężczyznach.
I tkanki miękkie, tu z kolei kryzys u mężczyzny.
Natomiast tu chciałam powiedzieć, że nigdy właśnie nie myślałam, że już mam tyle lat i przecież to, to sztuka jest też tam dosyć duża, jest konkurencja i w powieści i trudno. I też jak napisałam powieść właśnie to krótka wymiana ognia, to przecież moja bohaterka jedna to jest taka mamulka, jak ją nazwałam, czy taka wiejska kobieta, która starucha, która no, pewnego dnia chce opowiedzieć, co jej się przydarzyło, bo trochę jej się przydarzyło, ale nie ma komu.
Mhm.
E, więc idzie do studni i wyrzuca ten swój los do studni. Też robiłam badania terenowe, szukałam studni pod Warszawą. E, znalazłam, wzięli mnie za babę z sanepidu, że ja tam zaglądam do, <laughs> także też miałam różne swoje przygody przy pisaniu tej powieści, ale taki um, rock'n'rollowy, wydaje mi się, e, język punkowy do opisania tej wiejskiej kobiety i tego wściekłości gniewu, która jednak się uruchamia, bo nie tylko się uruchamia melancholia, właśnie smutek, że już mamy pięćdziesiąt ileś, ale też takie bardzo no, niezgoda taka, właśnie taka, taki rytm, taka niezgoda, która jakoś zagrzewa, do, do, żeby jeszcze coś zrobić. Więc no i też tak sobie jak przyniosłam do wydawnictwa, to też mi ktoś powiedział, no ale kto będzie to czytał? Przecież to jest jakiś stary Ślązaczce, co gada do studni. I okazało się, że, <laughs> że bardzo dużo osób się jakoś um, utożsamiło z tym gniewem późnego wieku, czy późnego, czy, czy jak tu drugiej połowy tak.
Mhm.
nazwałaś to, Aga, czyli po prostu, że jest jakaś energia, która jest energią bardzo taką nieokiełznaną, tak, nieokiełznaną, żywotną, bardzo taką, która jednak dobrze by rozpoznać w sobie tę energię i jakoś ją ukierunkować, więc ta, ta powieść rzeczywiście dała mi siłę, żeby po prostu pisać o tym, co, co chcę przede wszystkim i nie bać się, bo ja uwielbiam pisać o starości, bo uwielbiam, że starość jest bardzo dużo w starości.
Radykalna taka.
To jest to właśnie taki, że jest ta panika zamkniętych drzwi. To też jest w połowie wieku, że się zamykają już niektóre drzwi.
Mhm, mhm.
Nam się wydaje, że już się one nie otworzą.
Panika zamkniętych drzwi, piękne.
Także się nie otworzą już te drzwi. No ale możemy trochę jakiś wytrych tam coś pokombinować i rzeczywiście jak coś jeszcze w życiu nam się przydarza. A bywa tak często, że przydarzają się fajniejsze rzeczy niż w tej pierwszej połowie, w tej, w tej takich doświadczenia, te młodości są często naznaczone, <clears throat> są, te doświadczenia młodości są często naznaczone też lękiem, też jakimś taką niepewnością. Przecież młodość to nie jest taki fajny czas zawsze dla nas. Też bardzo traumatyczny. Więc ta, ten, ta druga połowa też może być, wydaje mi się, bardzo ciekawa i może nas zaskoczyć.
Jakie to jest super jako hasło, które wezmę dla siebie z tej rozmowy. Uruchom gniew, tylko on się chroni przed lękiem, gniew przed przemijaniem. Ten lęk nie, nie spowoduje, że przestaniesz przemijać, a ten gniew może ci pozwolić jeszcze na to, żeby ten lęk gdzieś w sobie ustabilizować na takim poziomie, żeby dało się robić jeszcze nowe rzeczy. I ja ten gniew wezmę ze sobą dzisiaj z tej rozmowy i za każdym razem, kiedy będę sobie myślała, że się boję, to będę uruchamiała ten gniew, że w końcu to jest moje przemijanie, nie czyjeś przemijanie i że ja chcę myśleć o sobie i żeby ten gniew pokazywał mi samą siebie taką, jaką jestem i pchał mnie do działania. Więc dla mnie bardzo ci dziękuję, to wezmę z dzisiejszej <laughs> rozmowy.
Proszę bardzo, proszę bardzo. I też nie, właśnie wracając do swoich doświadczeń takich z pisaniem tej krótkiej wymiany ognia, nie myślę, tak nie myślałam o sobie właśnie um, w liczbie mnogiej po prostu, że ja już mam pięćdziesiąt lat, że moje koleżanki to to, ta to, ta, ta to, a ja tu.
Mhm.
Nie, po prostu zawsze ten takie blisko siebie, żeby być. To jest bardzo ważne i żeby nie myśleć właśnie w takich kategoriach socjologicznych, nie? Że kobiety po pięćdziesiątce to, bo wydaje mi się, że też się świat tak zmienia, że że jest, że jest bardzo też szczodry dla kobiet, wydaje mi się, w późnym wieku. Ale nie chodzi mi o taką starość, bo też mnie nie interesuje taka starość, bo tam gra na perkusji czy lata, bo to nie chodzi o to, żeby się miżdżyła właśnie do młodości, czy,
Że będziesz tak. <laughs>
Dokładnie tak.
czy jakoś powiedziała, że starość też może być młoda. A po co starość ma być młoda? Starość niech będzie fajną starością, taką jak chcemy po prostu trochę.
Żeby być blisko siebie.
Ja zamilkłam i niech to, to, to jest tak piękne, co powiedziałaś. Myślę, że to jest najlepsza puenta tej rozmowy i dzięki serdeczne za spotkanie.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
A jeszcze bym ciebie posłuchała, Boże, aż mi szkoda skończyć.
<laughs> Gdzie to, to? Nie, dużo takich jeszcze napyta, te zamknięte drzwi.
No. Panika zamkniętych
Ta,
To, to, a
drzwi.
to, o kurczę, w, nie, już dzisiaj nie, bo ja już mam dosyć.
to może, a możemy jeszcze pogadać?
Ale to na następny ten, bo to też dotyczy każdego wieku i każdego, wiesz, o tym.
Tak, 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 tak.
To wiesz co też do pracy, bo ty masz podcast tylko o pracy, tak, Aga?
Zamknięte drzwi to się zaczynają już w przedszkolu.
Tak.
No więc też panika zamkniętych drzwi, że na przykład już nic nie możemy zrobić w firmie, że jest konkurencja, to co ty mówiłaś, nie? Że po prostu, no to jest też na, na oddzielny nawet podcast.
Sam, same ten, tak, że już jest ten szklany sufit.
Boże, ja tu przyszłam wyluzowana, a wracam z taką pracą umysłową.
No. Czekamy też na wasze listy, historie pod mailem zataskowani grupa zwierciadło kropka p l.